Mistrzowie i nauczyciele, proszę o informację, co czeka nas w sierpniu, na co zwrócić szczególną uwagę w miesiącu sierpniu. Każda droga, każda ścieżka prowadzi do jednego konkretnego celu. Ale to, w jaki sposób dotrzesz do tego celu, co rozproszy Twoją uwagę w czasie drogi, ma wpływ na to, jak będziesz postrzegać punkt kulminacyjny. Może być tak, że wybierzesz drogę z przeszkodami. Wówczas dotarcie do celu, osiągnięcie sukcesu może być dla Ciebie prawdziwą ucztą, ucztą dla zmysłów, dla serca. Jednak kiedy po drodze spotka Cię zbyt dużo udręki, kiedy skupisz się na emocjach, na przeżywaniu tego, co wydarzyło się w czasie tej drogi, nie zauważysz, ile dobra przyniesie osiągnięcie finiszu. Wszystko to uzależnione jest od Twojego postrzegania rzeczywistości i dostrzegania tego, co kryje się pod każdą sytuacją, co niesie ze sobą każda pojawiająca się postać na Twojej drodze. Jeśli patrzysz na wszystko poprzez jedyny prawdziwy filtr, filtr serca, wówczas energia, którą wysyłasz i która do ciebie dociera, jest energią czystej miłości. Nawet jeśli na drodze pojawią się przeszkody, będziesz postrzegać je jako wyzwanie, jako lekcję, która ma cię nauczyć pokory, wdzięczności, zrozumienia, ma cię jeszcze bardziej zbliżyć do źródła wiecznej miłości.
Z poziomu duszy, z poziomu jestestwa wszystko stanowi jedność. Nie ma podziałów, nie ma dobra i zła. Wszystko jest miłością. Jeżeli wznosisz się ponad emocje, jeżeli wznosisz się ponad rozpatrywanie, grzęźnięcie w przeszłości bądź kreowanie przyszłości na podstawie przeszłych wydarzeń, jeśli jesteś ponad to, wówczas dostrzegasz prawdę w danej sytuacji, w danym spotkaniu, w danym wydarzeniu. Wówczas widzisz, dlaczego to, co się pojawiło na twojej drodze, jest kolejną cegiełką w budowaniu fundamentów prawdziwego ciebie. Owszem, czasami dotykają nas sytuacje, które pociągają za sobą dużo emocji, czasami bólu, innym razem smutku, żalu, wstydu, poczucie winy, ale wszystko to, co odsuwa od ciebie obecność w tu i teraz, co nie pozwala skupić się na danym momencie, na danej chwili, jest tylko manipulacją umysłu. Z poziomu duszy, z poziomu jestestwa nie ma emocji. Wszystko jest jednością. Na poziomie człowieczeństwa możesz czuć i powinieneś czuć, bo na tym polega bycie człowiekiem. Ważne jest, aby te emocje nie władały tobą. Masz wolną wolę i wybór, jak postrzegać daną sytuację, jak podchodzić do życia, jak kreować i reagować na to, co się pojawia na twojej ścieżce.
To ty podejmujesz decyzję, czy dajesz się porwać emocjom, czy dajesz się porwać burzy energetycznej, czy wręcz przeciwnie, pozwalasz, aby emocje przepłynęły przez ciebie, ale nie zawładnęły tobą. Zawsze masz wybór. Zawsze ważne jest to, czy ścieżka, którą podążasz, będzie bez przeszkód, bez kamieni, bez zagród, bez korzeni, przez które możesz się potknąć. To ty kreujesz tą ścieżkę. To ty wybierasz, co się na niej pojawi. Może to się wydawać wręcz absurdalne, może się to wydawać wręcz niewiarygodne, ale każdy kamień, który pojawia się na tej drodze, jest wykreowany przez ciebie. Po to, abyś poczuła różnicę pomiędzy tym, jak reagujesz z poziomu umysłu, a jak możesz reagować z poziomu serca. Zawsze wybieraj serce. Zawsze wybieraj drogę serca i prawdę serca. Kieruj się miłością, podążaj za prawdą intuicji. Tu i teraz i zawsze. Dziękujemy.